Guten Erev Shabbos. Parsza tego tygodnia nazywa się Noach. Noach jest imieniem człowieka, o którym, który jest bohaterem naszej parszy, a właściwie o, o wokół, wokół niego, osoby, jego rodziny i te, tego, co robił, będzie dotyczyła, będzie temat, tematem będzie jego życie. I y, napisane jest w Torze, że Noach był sprawiedliwy w swoim pokoleniu. Co to znaczy sprawiedliwym w swoim pokoleniu? Wyjaśniają nasi mędrcy w Talmudzie. Część ocenia go negatywnie, a część pozytywnie. Część mówi, że gdyby by, dlaczego nazywa jest napisane, że był sprawiedliwym tylko w swoim pokoleniu? Dlatego, że gdyby był w innym pokoleniu, to nie byłby więcej niż przeciętny. Z drugiej strony ci, którzy oceniali go pożytecznie, mówią, ta, przy takim pokoleniu również był sprawiedliwy. O co tutaj chodzi? Przecież wiemy, że należy każdego człowieka oceniać lekaw schus, pozytywnie, patrzeć na niego dobrym okiem. Dawać mu to, co nazywamy w sytuacji możliwego, możliwej interpretacji dobrej lub złej, należy dać tę dobrą. Więc w jaki sposób po pierwsze można ocenić kogoś negatywnie? Tutaj musimy zrozumieć pewną rzecz. Tora unika zazwyczaj, zazwyczaj Tora unika negatywnej, negatywnego języka. Tora nie mówi o rzeczach niepotrzebnie źle. Na przykład, kiedy mówimy o zwierzętach, które są czyste lub nieczyste rytualnie, to Tora mówi zwierzę czyste i zwierzę, które nie jest czyste. Czyli nie mówi nieczyste, więc w ogóle Tora unika tego języka takiego nieprzyjemnego, więc co tu nagle, jak można ocenić człowieka negatywnie? Żeby to zrozumieć, musimy zrozumieć to, że Tora mówi tak, o, o, że faktycznie tak jest, unika słów negatywnych, ale tylko w kontekście historii. Kiedy Tora chce nam powiedzieć halachę, halacha jest taka, a nie inna, to jest zabronione, to jest dozwolone, Tora mówi wtedy wyraźnie. Tak samo jest tutaj. Ci rabini, którzy chcieli, którzy oceniają go negatywnie, nie chcieli go ocenić negatywnie dla swojej fanaberii, tylko chcieli jasno pokazać. Jego postawa nie jest postawą, którą trzeba naśladować w stu procentach, bo gdyby powiedzieć tylko, że był cadykiem, to powiedziemy, to jest wzór do zachowania. Yy, wiemy, że Noach był sam ze sobą dobry, ale nie próbował nawracać innych ludzi. Nie tak jak Mojżesz, który modlił się za naród żydowski nawet wtedy, kiedy zgrzeszyli, tylko nie zajmował się swoim pokoleniem. I tu Tora, mędrcy chcą nas nauczyć. Zawsze trzeba modlić się i pytać i starać się o poprawienie stanu duchowego i fizycznego innych naszych współbratymców. Nieważne od sytuacji, nieważne jak wysoko ja jestem, muszę być zainteresowany drugą osobą. I to, to, to jest, to jest to, co chcą nam przekazać mędrcy. Z drugiej strony musimy pamiętać, że nawet jeżeli jestem sprawiedliwy, ci, którzy oceniają go pozytywnie, że przy takim pokoleniu był sprawiedliwy, nie mogę ustatkować się tylko i wyłącznie swoją sprawiedliwością. Zawsze muszę pamiętać o innych. I z Bożą pomocą pamięta, obyśmy pamiętali zawsze nie tylko o sobie, ale o innych i oby to, to i inne dobre uczynki doprowadziły nas prędko do sprowadzenia Mesjasza. Good Shabbos.